Cześć, ja jestem Błażej z kanału BricKowski i witam Was na pierwszej mojej takiej dużej recenzji zestawu 10251 pod nazwą Brick Bank. Zapraszam do oglądania. Tak jak pewnie się większość z Was spodziewała, na pierwszy ogień pójdzie oczywiście mój wymarzony zestaw z serii modularów, czyli po prostu Brick Bank. Naprawdę, jaki ten zestaw jest... Zresztą nie będę Wam już mówił, bo na haulu już mogliście się przekonać, jak ja ten zestaw normalnie pochwalam i w ogóle, więc po prostu zajmijmy się opisem kartonu. Oczywiście informacja o liczbie części, 2380 elementów. Mamy przedstawioną grafikę zestawu. Na froncie pudełka oczywiście jest naprawdę dość wyraźnie przedstawiona, taka duża i wszystko można ładnie sobie zobaczyć. Jakieś tutaj właśnie sztabki w kolorze szarym, też te właśnie cylindry z jakąś fakturą, tutaj też te tyrolki właśnie na samej górze budynku. Tu jest informacja o wymiarach samego zestawu, czyli zestaw jest osadzony na podstawie 25 na 25 cm. Jest to w przeliczeniu na study, że tak powiem, 32 na 32 study płytka konstrukcyjna. W tym przypadku, w tym zestawie jest właśnie w kolorze piaskowym, a więc poza modularami w tym momencie, no ją dość ciężko w sumie zdobyć. Z tego co kojarzę, jeszcze jest właśnie w bistrze w Śródmieściu, czyli w tym tytułowym dinerze. No i też w tym garażu, w garażu na rogu, czy tam warsztacie na rogu. Już zapomniałem, jak to się nazywa ten zestaw, ale chyba warsztat na rogu. Właśnie tam też jest ta płytka. O czym będziecie się mogli przekonać na kolejnych moich recenzjach. Nie wiem kiedy, czy będzie on po Brickbanku, czy potem. Sami zobaczycie, nie chcę też Wam spoilerować za dużo. Tutaj mamy przedstawione kondygnacje budynku. Pierwszy, znaczy się parter, pierwsze piętro i dach sam. Tu jakąś grafikę dotyczącą zestawu. Na samej górze pudełka mamy spis wszystkich elementów, jak to jest w przypadku właśnie tych kreatorów i Creator Expert, chociaż w sumie teraz już nawet nie wiem, czy na zwykłych kreatorach też jest taki spis. Możecie mi napisać w komentarzach.
Ale na pewno wiem, że na Creator Expert są takie wszystkie, spis wszystkich części. No jak widzicie, to właśnie ta płytka w kolorze piaskowym, też nadrukowane części. Plus jest taki, że właśnie w tym zestawie nie ma nalepek, także będzie bez problemu składanie. No i figurka w skali 1 do 1. Na dole pudełka mamy tam informację o tym, gdzie zestaw został wyprodukowany, ale wydaje mi się, że to nie jest zbytnio ważna informacja. No i tutaj mamy oczywiście po boku rozkład wszystkich figurek w zestawie. Jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć z tego co widzę. Też naprawdę właśnie fajne nadrukowane części. No i możemy przejść już do tyłu pudełka. Trochę się zbytnio rozgaduję, ale musicie mi to wybaczyć, ja po prostu taki jestem. Jak już o czymś mówię, to naprawdę długo. No i tutaj mamy różne scenki, jak twórcy właśnie tego zestawu proponują nam się bawić. Na przykład no tutaj mamy scenę ze świetlikiem, gdzie jak się przez niego spojrzy w dół, to naprawdę widać fajnie to wnętrze tego banku i tak dalej. Naprawdę fajnie to wygląda, bo nie ma tam jakby piętra nad piętrem, tylko jest taka luka. O, jak tutaj możecie zobaczyć, właśnie jest taka luka, że przez to piętro przechodzi światło i można sobie spojrzeć na sam dół budynku, więc naprawdę to będzie fajna, fajna funkcja do zobaczenia. No i tutaj mamy też pranie brudnych pieniędzy na przykład. Kradnięcie właśnie też pieniędzy, wydawanie, wieszanie reklamy. Tutaj mamy informację, że możemy połączyć to z innymi modularami. Tutaj właśnie też kondygnację trochę pod innym kątem i no i też chyba wydaje mi się, że większe niż na froncie pudełka. No i tutaj oczywiście trzy modulary, ten najnowszy, który jest w środku opakowania, czyli właśnie ten bank. I tutaj właśnie są zawsze starsze, czyli jak ten wyszedł w 2016 roku, to ten będzie z 2015 i to jest biuro detektywa. Też naprawdę, ojej, jak ja bym chciał mieć ten zestaw, tylko podobnie jak ten, jego cena teraz jest kosmicznie wysoka. No i paryska restauracja z 2014 roku. Też bardzo ładny zestaw, ale ten bym o wiele bardziej wolał i chciał przygarnąć do mojej kolekcji, bo według mnie ta biel z tego banku z tą kolorystyczną kamieniczką się naprawdę ładnie komponuje. No i wydaje mi się, że po takim długim wstępie możemy w końcu zacząć unboxing tego zestawu.
Bo tak jak jeszcze nie wspomniałem właśnie, w pierwszej części będzie właśnie to, co już zrobiłem, czyli opis pudełka, no i otworzenie zestawu, a w kolejnych to jeszcze zobaczymy, czy tam będą omówienia tych poszczególnych paczek i speed build i recenzja, czy jak to będzie wyglądać, jeszcze zobaczymy. Ale na pewno wiem, że nie będziecie zawiedzeni, więc po prostu czekajcie na kolejne filmy z tym zestawem. No a ja teraz zmieniam kadr i zabieramy się za otwarcie tego przepięknego zestawu. Dobra, a więc nie pozostaje mi nic innego, jak wziąć zestaw w swoje ręce i ponacinać plomby, aby zobaczyć, co jest w środku. Nacinamy jedną i drugą. I uwaga, uwaga. Mamy instrukcję. Trochę zgiętą, ale to akurat nie problem, bo nie jest to... Jest to po prostu do wyprostowania ta instrukcja. I oczywiście woreczki z klockami. Jedynka, jedynka, trójka, dwójka, czwórka, dwójeczka. Wow, naprawdę jestem tak podekscytowany. Też tymi woreczkami szeleszczę, więc nie wiem, czy dobrze mnie słychać, ale trójeczka, jedyneczka, no dość dużo tego, ale jest to modular, więc... No i mamy, zobaczcie, płytka konstrukcyjna w kolorze piaskowym. Na szczęście nie uległa zniszczeniu, co mnie bardzo cieszy, bo mogła pęknąć. Jest to duży element. Znowu jedyneczka. Tak jak mówiłem, te świetne oldschoolowe główeczki. Tutaj mamy jedną. Ale temu przyjrzymy się jeszcze bliżej na recenzji. Od tego woreczka chyba będziemy zaczynali. No w sumie to jest jedynka. Pewnie będziemy musieli wszystkie jedynki naraz otworzyć. Wysypię jeszcze resztę. Wow. Aż tyle tego? Jeszcze. Naprawdę, nie myślałem, że aż tyle tego będzie. I kartonik został już opróżniony. Ja sobie go tylko tutaj zamknę.
Zaraz to jeszcze posegreguję, aby pokazać Wam lepiej każde numerki z osobna, ile tego jest, ile worków i tak dalej. W kolejnej części wydaje mi się, że możemy sobie omówić w miarę elementy, jakie znajdują się w tym zestawie, a potem jeszcze zobaczymy. Także ja jeszcze ostatni raz zmieniam kadr i pokażę Wam dokładniej, co się w tym zestawie znajduje. Dobra, jak mogliście już zauważyć, ja sobie to posegregowałem w miarę. Tutaj mamy już pusty kartonik. On w sumie nie będzie tutaj niczym przeszkadzał, więc go tutaj zostawię. Instrukcja zapakowana w oddzielną foliówkę. Nie ma tutaj nalepek, także tak jak już mówiłem, także będzie się bardzo fajnie składać. Płytka konstrukcyjna 32 na 32 study w kolorze piaskowym oczywiście. No i teraz tak, same worki. Z numerem 1 worków mamy raz, 2, 3, 4, 5. Z czego w sumie jeden jest taki dość spory, a 4 są takie małe, a jeden jest taki. Z numerem 2 mamy raz, 2, 3, 4, 5. Tak samo 5. Jeden jest taki większy, tutaj też widzę te nadrukowane szybki, bardzo ładne elementy. A 4 w mniejszym rozmiarze. Trójek chyba jest najwięcej, jak układałem w kubki, to zauważyłem, że trójek jest najwięcej. Mamy raz, 2, 3, 4, 5. O, tutaj dużo tych ramek w kolorze oliwkowym. I szósty jest taki bardzo duży worek. A 5 takich mniejszych. Niektóre są naprawdę maleńkie, takie jak na przykład ten. No i czwórek mamy raz. Tu już trochę większe worki. 2, 3, no i 4. Ten jest największy. O, i tutaj mamy tą część od latarni, która jest w każdym modularze w kolorze białym.
Co daje nam w sumie całą liczbę worków jest 20 worków w tym zestawie. Płyta konstrukcyjna, no i instrukcja. Niektóre worki są mniejsze, niektóre większe, tak jak w każdym zestawie. Mamy tutaj 2380 elementów, także będzie dużo zabawy. A ja teraz zabieram się za składanie, a wy wyczekujcie kolejnych filmów z tym pięknym zestawem. Się z wami żegnam teraz. Do zobaczenia. Cześć.